Witam Państwa. Ten plac budowy, który Państwo widzicie, to jeszcze całkiem niedawno było miejsce kina Femina, które wielu ludzi miło wspomina. Teraz powstanie tam osiedle mieszkaniowe. Deweloperzy wykupili tamten teren i kazali zburzyć gmach kina Femina, które liczyło przeszło 70 lat. W tym momencie stolica podzieliła się na dwa typy ludzi. Jedni chcą zburzyć kino Femina, a inni przeciwnie. W tym momencie przeniesiemy się do stolicy, gdzie jest nasz dziennikarz Eugeniusz Jeleń. Dziękujemy.
Witam Państwa. Z tej strony Eugeniusz Jeleń, jestem reporterem TVP Studios. Proszę Państwa, dostaliśmy od Was wiele listów z zawiadomieniami, iż byli przeciwnicy ku zburzeniu kina Femina. Proszę Państwa, opowiem pokrótce całą negocjację wręcz. Jesteśmy tutaj na miejscu, na placu budowy. Proszę Państwa, za mną jest plac budowy. Jeszcze pół roku temu było tutaj świecące chwałą kino Femina. Co się stało z kinem Femina? Otóż architekt i konserwator, te skunksy, zrobili przetarg. Zrobili przetarg, jakoby miałoby tu powstać tak. Dwie rzeczy. Plac zabaw albo osiedle. Te stare kurwy, ten architekt i konserwator, zburzyli kino Femina, które nawet moja babcia pamięta. Mówi: o wnusiu, ja nie chodziłam do Cinema City, ja chodziłam do kina Femina. Tu stało w tym miejscu kino Femina. Proszę Państwa, jak to wyglądało w ogóle? Jest kino Femina, nadal działało wszystko. 2 miesiące, żem do Irlandii pojechał, przyjeżdżam, a tu zastałem jeden wielki plac budowy. Mówię, kurwa wasza mać, co tu się dzieje? Oni mówią, nie, tu będzie wybudowane osiedle i na dodatek osiedle zostało powiększone i dzięki temu zablokowało nam trasę szybkiego ruchu. I teraz tak, żeby wyjechać w ogóle stąd, z tej Warszawy, to tak, na Poznań, do Poznania to najlepiej jak Państwo przyjadą przez Otwock, a tam na Suwałki, w stronę Suwałek to najlepiej przez Zegrze, tam przy Zegrzu, nie? Dobrze, proszę Państwa. Ja jako naczelny tutaj architekt, prawda, telewizji TVP Studios, zapytamy, zrobimy wywiad, zapytamy tutaj przodownika, jakiegoś robotnika, żeby on opowiedział nam pokrótce, może uda nam się tutaj kogoś znaleźć. I właśnie dziękujemy.
Uff, powiem Państwu, to jest taka ciężka robota, że ja tu normalnie nie wytrzymuję. Sam tu robię, a to wszystko, to kino całe musiałem wyburzyć. Samego mnie to zostawi. Te cegły z góry muszę nosić na dół. Mówi mi najpierw mój szef, żeby nosić na górę. Potem mówi nie, na dół masz nosić. Normalnie tak się zmęczyłem. Mówię, nie, nic nie mówię. To wszystko, tą kanalizację. Kanalizację żem całą przekręcał i przemontowywał. Bo rury to one szły tak, a powinny iść tak. Mówię panu, to jest tyle roboty, to się do telewizji dosłownie nadaje. Gdybym mógł, to bym powiedział, co ja sądzę o tych ludziach. O, tu żem wylewkę ostatnio zrobił, te cegły, żem postawił, tą ściankę całą wybudował. I właśnie tak to było. Cóż, sami Państwo widzicie. Wszystko to jest jeden wielki plac budowy. Architekt i konserwator, ja nie wiem. Oni mówią, że tu nie ma miejsca, no. Dobrze, proszę Państwa. Sprawa wygląda tak. Proszę wejść na stronę onet.pl, na naszej stronie internetowej. Jest, można głosować, czy należy kontynuować budowę, czy należy ją przerwać. A ja tymczasem oddaję głos do studia. Dziękuję.